Cześć, witam ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj robię bardzo zdrowy syrop do słoików na zimę. Syrop na odporność, a jest to syrop z mniszka lekarskiego. I co my robimy? No oczywiście po zerwaniu tych kwiatków przesypujemy je, czy to na jakąś ścierkę, gazetę. Zostawiamy na słońcu na około 2-3 godziny, a to wszystko po to, żeby żyjątka, które tutaj się zadomowiły, miały okazję wypełznąć. No nie będziemy robić syropów z jakimiś stworzonkami. I teraz zacznę od ugotowania tych kwiatków. Kwiaty zalewam wodą. Mam tutaj 400 ml wody i 200 kwiatków. I teraz to wszystko gotuję i odstawiam. Po zagotowaniu odstawiam na 24 godziny. Jeszcze Wam dopowiem, że całość będę gotował przez 15 minut. Wywar odstał 24 godziny i co my teraz robimy? Teraz musimy przecedzić przez sito. Przez sitko, przez gazę, przez pieluchę. Kto co ma. No ja przez pieluchę nie przesieję, bo nie mam małych dzieci. Nie przecedzę znaczy się. Tak więc zostaje sitko. I teraz dobrze to odciśnijmy. Wszystko co najlepsze niech spłynie. Odciśnięty płyn stawiam ponownie na kuchence. Do tego sok z jednej cytryny, do tego cukier 400 gramów. Ktoś może powie, że dużo, no ale tyle ma być. I gotujemy w zależności od tego, jaką chcemy mieć konsystencję. Gdy to ma być typowo syrop, to gotuję około 40 minut, no ale gdy już chcemy mieć miodek, gotujemy około 2 godzin. Ja będę gotował przez 1 godzinę, uzyskam taką gęstszą konsystencję syropu. Syrop, tak jak mówiłem, gotowałem 1 godzinę <clears throat> i teraz do czystych, wyparzonych słoiczków mogę przelewać właśnie taki gotujący się syrop. Tutaj broń Boże nie studźmy. No chyba że ostudzimy i później będziemy pasteryzować. Ja ten syrop robię bez pasteryzacji, tylko napełniam, zakręcam, odwracam i gotowe. I kolejny. Jak widzicie, mam 3 takie niewielkie słoiczki, no ale zawsze to coś. Tak więc cóż, kochani, ja Was zachęcam do zrobienia właśnie takiego zdrowego syropu. Dzisiaj się już z Wami żegnam i do zobaczenia.